Korzystając z okazji, przy okazji Andrzejek filmuje dzielnicę nowo powstałą, w której znajdują się dwa pasy nowo wybudowanej trasy, tak zwanej małej obwodnicy, która łączy dzielnicę, gdzie znajduje się osiedle Klikowa, a Rzędzina. W tej chwili zbliżamy się do kościoła na Rzędzinie. Tu muszę podkreślić, że ta dzielnica końcowa już od strony wjazdu papieża do dzielnicy tarnowskiej jest bardzo imponująco przygotowana na powitanie Ojca Świętego. Trochę drzewa nam zasłaniają, ale po prawej stronie niemal wszystkie okna są ładnie udekorowane. Zarówno po prawej, jak i po lewej stronie znajdują się wieżowce, które zostały wybudowane w pierwszej kolejności, jak Tarnów zaczął rozbudowywać dzielnice mieszkaniowe. I początek ulicy jednokierunkowej Wałowej. Tu proszę zwrócić uwagę, że cała ulica Wałowa jest wyposażona w specjalne barierki, które zagwarantują właściwy porządek na trasie, po której będzie zmierzał papież. Ulica Wałowa, po prawej stronie ośrodek zdrowia, po lewej stronie hotel Polonia.
Piękne flagi przy Komitecie Miejskim, Bank PKO i zbliżamy się do ulicy Krakowskiej. Po lewej stronie ksiądz Saletnik, mój dobry znajomy. Jesteśmy na ulicy Krakowskiej. Po prawej stronie Tatrzańska. No, tu trzeba przyznać, że tu jest najpiękniej. Andrzejku, filmuj tutaj tę piękną zieleń. Tak, zatrzymaliśmy się na przejściu, które długo będę pamiętał, ponieważ nie tak dawno miałem taką małą przygodę. A przy okazji, Andrzejku, może sfilmujesz jeszcze ten budynek, który stanowi skansen, a w tej chwili znajduje się tu chyba muzeum. Masz okazję sfilmować jeszcze tutaj, gdzie będzie skręcał w stronę kurii. W tym miejscu papież skręci do kurii na
Biskupa.
odpoczynek nocny po ciężkiej pracy w Lublinie. Po ciężkiej pracy pielgrzyma. I zbliżamy się do miejsca, gdzie po lewej stronie jest przecznica w kierunku dworca kolejowego.
Dworzec PKS i most kolejowy łączący trasę Kraków-Tarnów. I po prawej pawilon meblowy, który ostatnio nie posiada nic ciekawego. Za wyjątkiem wersalek, krzeseł. W tej chwili jesteśmy na Biale. Oczywiście służba porządkowa jest na stanowisku. Wszystkie ważniejsze punkty według oficjalnych danych zostały odebrane przez pirotechników. I skręcamy w stronę Zakładu Dzierżyńskiego na trasę, którą będzie pokonywał papież. A po lewej stronie stadion sportowy klubu piłkarskiego Unia. Po prawej stronie pomiędzy tymi zabudowaniami znajduje się stadion lekkoatletyczny, gdzie papież przyjedzie do Tarnowa helikopterem za niespełna chyba 5 godzin.
I tu już jest wojsko.